Mkniemy jeepkiem Grand Cherokee czwarty rok z silnikiem V osiem cztery siedem oczywiście high output. Bardzo ładny modelik, to jest Overland. I tak, w moim posiadaniu jest około trzech, przyciszymy muzyczkę troszkę jeszcze. W moim posiadaniu jest około trzech miesięcy, no już minęły trzy miesiące. Myślę, że posiadaczy Jeepa nie zdziwi to, że ym, po tych trzech miesiącach od kilku dni dopiero nim jeżdżę. Jeździłem nim w międzyczasie po kilka dni i robiłem. Jeździłem i robiłem. To, co filmuję, również było robione. Czyli co? Zdejmowana cała ta decha. Generalnie tak, widać tutaj jeszcze czek. Na jakimś innym filmiku powiemy, opowiem, co, co tutaj więcej było robione jeszcze. O, tempomacik. Zarąbisty, zarąbista sprawa. <laughs> Jest to, no może nie jedna z nielicznych, które działają, które działały po kupnie. Jedna z nielicznych rzeczy. No bo umówmy się, no trochę działało, <laughs> tylko kurde, to było tyle po prostu baboli, był tak zapuszczony, tak zaniedbany ten samochód, że jak to ktoś na forum napisał, odszczurzanie. To się dokładnie tak powinno nazywać. To jest odszczurzanie po kimś, kto pieprzył ten samochód cały czas, tak? Bardzo fajny, bardzo ładny samochodzik. Zobaczcie, jaka ładna opcja, dwukolorowe. Skórki nawet ma. To jest wersja amerykańska. Niestety już się przekonałem, że niestety Kalifornia, ci, którzy mają, to wiedzą o wydechu, o katalizatorach od razu. On jest podniesiony dwa cale, chyba troszkę ponad dwa cale, muszę to zmierzyć i sprawdzić. Jeździ bardzo fajnie w tej chwili, ma w-, głośno jest, bo ma wydech MagnaFlow, który raczej chyba sprzedam, bo ja już, to już nie jest na moje lata taka zabawa i, i ten hurgot. W mieście fajnie jedzie, fajny dźwięk, ale jak się wyjedzie, tak jak teraz jadę, no chwilę jadę autostradą akurat, ale, ale jadę, no to można dostać szału po prostu od tego dźwięku. Po, po, po stu kilometrach to bym wyjął diaksa i, i go wyciął. Ach, o, tak tył wygląda nam. Tak, nie wiem, czy coś tam troszkę tam widać pewnie.
No i ma coś, co bardzo lubię, co było mi bardzo potrzebne już, czyli ten szyberdaszek. To jest kozacka sprawa. No także po trzech miesiącach wreszcie nim sobie mogę jeździć. Ehm, powiem w jakichś następnych filmach tak z grubsza, co tu było robione. Już na forum też to opisałem trochę, że, że już wydałem ponad dziesięć tysięcy na ten samochód. Z gratami, które kupiłem do, do jazdy w offroadowej, no to będzie ponad trzynaście koła. Teraz powoli już, znaczy te, zacząłem mówić o tym czeku. To jest jeszcze P zero czterysta dwadzieścia, właśnie albo to, co wspomniałem wcześniej, albo katalizatory, czy też jeden, ale jak jeden, no to oba się wymienia oczywiście. Jeżeli nie katalizator, jeżeli nie sondy, tak, no bo zacznę od sond. Pójdę za, za radą, za radą Arka z Jeep Doktora i, i wymienię najpierw przednią sondę, zobaczę, jak to zadziała. Tą, którą, bo, bo ten czek teoretycznie wskazuje na, na katalizatory, ale, ale również gdzieś w dokumentacji znalazłem, że jest to e, sonda jeden jeden, czyli pierwsza, ta lewa sonda. Zobaczymy. No i, i tyle na razie. Później opowiemy troszkę więcej o tym, co, co w samochodzie było zrobione przy tak zwanym właśnie odszczurzaniu. I prawdopodobnie opowiem również w jakimś następnym filmie, tam fajny samochodzik. Toyotka Land Cruiser. No ładne są te autka. Ale Grand Cherokee to jest Grand Cherokee. A opowiem o okolicznościach kupna i dlaczego kupiłem ten samochód i, i dlaczego się okazało, że w takim stanie. A na razie wjeżdżam do miasta, więc wyłączymy nagrywankę, bo trzeba się skupić na jeździe. Miłego dzionka.